Dzień dobry wszystkim. W Kościele obecnie przeżywamy czas Wielkiego Postu, o którym mówi się wiele, że Jezus umarł za grzechy ludzi i że Jezus zmartwychwstał. Wielokrotnie słyszałam tą informację, że Jezus umarł za moje grzechy i wstał z martwych, abym ja mogła mieć życie wieczne. Ale tak naprawdę nic to nie wpływało na moje życie, ponieważ nie uchwyciłam tego swoją wiarą. Jezus przyszedł na ten świat i został posłany przez Boga jako największy dar. On wykonał tutaj na ziemi misję. Umarł za grzechy ludzi i wstał z martwych. I każdy, kto dzisiaj przyjmie to wiarą i wyzna Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela, będzie zbawionym. Niestety nie zbawią człowieka żadne rytuały, żadne uczynki, żadne datki. Nic. Zbawi człowieka jedynie to, co zrobił Jezus. On jedyny, święty i sprawiedliwy, poniósł karę, która należała się człowiekowi. Coś Państwu powiem. To głupstwo powtarzać: Jezus umarł za moje grzechy i wstał z martwych, a dalej pokładać ufność w uczynkach, w sakramentach, ponieważ to Jezus jest bramą do nieba. Jezus. W 2015 roku skruszyłam się przed Bogiem i zrozumiałam, że potrzebuję Jego, aby żyć. Wtedy prawdziwie uwierzyłam w to, że On wstał z martwych, że On poniósł na krzyżu Golgoty grzechy, które mnie obciążały, i zostałam zwolniona z kary i przyjęłam zbawienie, które jest darmowe. Czy dziś przyjmujesz zbawienie od grzechów, które jest darmowe? To jest dar, to jest dar, ponieważ Jezus zapłacił. Nie zapłacisz za zbawienie. To jest proste. Jeśli chcesz być zbawionym człowiekiem, to przyjdź dziś do Jezusa. Ja byłam nauczona, aby mówić do Niego modlitwy, wierszyki, ale w 2015 roku przyszłam do Niego ze swoim szczerym sercem i powiedziałam do Niego: Jezus, ratuj. I On mi wtedy dał o sobie znać. I wtedy uwierzyłam w to, co On dla mnie zrobił. I przyjęłam zbawienie. Dziś wiem, że cokolwiek by się nie działo, jestem zbawionym człowiekiem po swojej śmierci, kiedy odejdę stąd, pójdę do nieba za darmo, bo uwierzyłam w Jezusa. To jest prawdziwa wiara w Jezusa. Życzę tego również i Państwu.